Co to za ten? Paldea Evolved.
O, tak.
No i się usiąść ładnie. Rozwalona jak żabka. Po kolei. Bo jak nie ma jak nagrywać, jak tak bierzesz. Byś usiadła ładnie. Usi- usiądziesz? Po turecku, tak jak wujek.
Tylko tak. Tylko tak.
No to po kolei. No widzisz, kwadrat ładnie. Wujek wszystko nagrywa od razu. Wujek to tych nie zna. Trochę za mocno światło pali. No, tego to wujek nie zna, ale no.
Mama chyba ma sens.
Ma, ma szczęście.